Panie Dawidzie, misja wykonana.
Tego nie widziałem.
Jak już Sylwek mnie zrzucił tam, nie? To zrobię małe lokowanko, póki nie patrzy. Wbijać na Insta Wojtek Gola. <laughs>
Pokażę wam, jak będzie wyglądał hype.
Chcesz ze mną?
Koniec!
Ale mam jeszcze trochę siły na Wardęgę.
Czy ja tutaj będę w tym filmie? Jesteś tam na tym filmie. O proszę. Gdzie?
Będziesz stał na środku ze swoim tym, że to ty będziesz sędziował walki. O Jezus Maria, w co ja się wjebałem.
Witamy na pierwszej yy, Kozak Necie <laughs> w świecie. Co ty myślisz?
Pamiętaj, że jak skończyłeś zdanie, to nie prywatnie od razu, tylko daj nam szansę, żebyśmy się, y, wiesz.
Że nie uciekać od razu?
No, mówisz?
I włodarze.
Klatka.
Poradzę sobie, no nie jestem chyba debilem, no. Eee, będą
O, proszę bardzo, zobaczcie, kto tu stoi. Kurwa, ale wielki pindol.
dodatkowe bonusy dla was za, nie wiem dokładnie za co, chyba za najlepszą akcję. To już mówili wam, tak?
Wcześniej dać? Dobra, obejrzyjmy ten cały filmik, dobra? Obejrzyjmy cały ten filmik, czacik.
Dobra, dawaj.
Po ścianie, po ścianie łatwo będzie! Mnie śmieszy, że mi zarzucają na przykład na tym podcaście ci Wibrosi, co u nich była na tym podcaście, to mi zarzucili, że ja manipuluję muzyką. Czy, czy siła mojego argumentu zależy, jaki da podkład? Jakbym dał podkład z klanu, to jakby mój argument by już nie był logiczny. No nie, dalej by był logiczny. Oni mi zarzucają, że tajemnicą moich materiałów, że one są przekonujące, to jest, że muzyka.
Tak, ważny jest sposób przekazu. To jest
Nie, ale to się wyuczyłem, bo kiedyś pamiętam, jak przyjechałem do, do Warszawy, bo ja z małej wioski pochodzę, to miałem kilka, tak, miałem kilka naleciałości takich, że mówiłem na przykład zamiast cukier to trochę cukier.
Spod Mławy, tak? No to, wiesz, w każdym regionie są czasami nawet wyłapiesz, skąd facet jest.
Tak, są jakieś takie.
tak?
Ale jak przyjechałem
W ogóle ten koleś, którego tutaj widzicie teraz na ekranie, to naprawdę wspaniały człowiek. Gość, słuchajcie, ma tak ogromną wiedzę, jak robię z kimś wywiady i naprawdę podziwiam gościa.
do Warszawy, to też mówiłem, przyszłem, <laughs> poszłem. Kurczę, co ja mam w oku?
To ja mu wpadłem do oka, Wardęga, to ja ci wpadłem do oka!
Może panią. <laughs> Ten film stworzyłem, no po pierwsze zostałem zaatakowany, ale po drugie ja to ja chciałem odpowiedzieć w komentarzu pod filmem Vibrosów. Napisałem jeden komentarz, wchodzę po dziesięciu minutach, zero reakcji na ten komentarz, przeloguję się, przelogowałem się na inne konto, tego komentarza nie widać z innego konta, czyli ukryli mnie na kanale. Napisałem drugi komentarz, znowu go ukryli. Mają trzy, jakby trzy osoby dały łapkę i nagle komentarz już znowu jest niewidoczny dla innych widzów, więc skoro mnie blokowali u siebie na kanale, że nie mogłem odpowiedzieć i skomentować to, z czym się nie zgadzam, no to postanowiłem nagrać film. To jakby oni są sami sobie winni. Też trochę dla kondycji?
To Wersow o- akurat obejrzałem i
<laughs> Red Bull dla kondycji, wiecie, o co chodzi? Kojarzycie Wersow z tym, z, z Blackiem?
muszę przyznać, że wypunktował tam, no nie wiem, ciężki knockout.
Wiesz, no z, z drugiej strony Wersow przyjdzie, czy Wersow przyjdzie i, i powie, że mm, tak zmontowany.
Wiesz, moja mama, ale moja mama, czyli która, wiesz, ma już pysk dobrze po sześćdziesiątce, wiesz.
Także robisz furorę.
Że się zjebał, dlaczego ty mi nie powiedziałeś, że to...
Moja, moja mama ma sześćdziesiąt dziewięć lat, nie? I teraz y, sprawdza całą twoją twórczość.
Właśnie widzicie, ja mam kurczę widzów z każdego przedziału, no. Nie uciekać od razu?
Dobra, tu chyba, tu chyba ja będę dopiero i tak.
Dobrze. Poradzę sobie, no nie jestem chyba debilem, no. E, będą dodatkowe bonusy dla was za, nie wiem dokładnie za co, chyba za najlepszą akcję. To już...
Widzieliście, słuchajcie, jak ja się patrzę na niego? Widzieliście, jak ja się patrzę?
A nie wiem
Wardęga! Wardęga! To jest mój druid! Jaki on jest piękny! Wiecie, co ja miałem wtedy w myślach? Kurwa, Wardęga! Uścisnę tą, daj mi uścisnąć rąkę, rączkę, kurwa, przez tydzień jej nie umyję, daj uścisnąć rączkę, kurwa! Tak blisko mnie!
dokładnie za co.
Jeszcze mi drygnął wtedy.
Chyba za najlepszą akcję. To już mówili wam, tak?
No jak w obrazek, kurwa, się patrzę.
Nie.
A. Mówili wam czy nie?
I go z telefonem złapali, nie? No, no tym telefonie to są takie smaczki, że...
No właśnie słyszałem, że tam jakieś, że tam jakieś rzeczy.
<laughs>
I sprawdzają mu telefon, tak? Nie wiem. To wiesz czy nie?
Jak ty, jak ty pytasz, to nie wiem, ale tak.
To jest fajne, fajne drewno. I mówię, i urwałem sobie kij. Wziąłem siekierkę do domu, wróciłem.
Jakiego drzewa?
Normalny kij z drzewa zerwałem i mam. Tak, to już szczęka Błońskiego.
<laughs>
Ja y, nie jestem za zabijaniem zwierząt, więc też bym się niby...
Czacik, słuchajcie, zostawiamy łapeczki w do góry. Jeżeli ktoś mnie jeszcze, słuchajcie, w tym momencie nie subuje, to klikamy suba. Ping!
No chyba, żeby naturalnie jakoś zmarło, no to tak, bo poroże na przykład mam. Ale chuj wie, czy to ktoś nie upolował. To też jest jakieś futro sztuczne. Już po moich psach na przykład, jak kiedyś ich tam już y, pójdą za ten, ten, tęczowy most, to kurwa po jakimś czasie bym wziął sobie tej ich kości, coś porobił, nie?
Cześć, Majlando.
Jakiś naszyjnik z zębów wilka. Ale ty widzę też elegancko, jakbyś kurde był mafiozem.
<laughs> Ja pierdolę. Ultra Magnus, cześć, mordeczko.
Mafiozo.
Przychodzę na pogrzeb moich wrogów.
Ale z komunii chyba ten, nie? <laughs> Ci został.
Nie, dlaczego?
No to śmieję się, bo zawsze tak mówię, że garnitur z komunii albo z bierzmowania.
Wiesz, wiesz kiedy go kupiłem?
Albo z tej, z, ze studiówki. Zacznijmy ten cyrk i do domu.
Mata z R T, siemanko.
Watacho! Watacho! Atakujemy, gryziemy i nie odpuszczamy.
Czy ja tu jeszcze będę, czat?
Ja pierdolę, ile dramy.
Witamy na pierwszej gali Hype Powered by Fame. Poznajcie zawodników, którzy za chwilę staną na macie.
O nie, tu jest Rafon.
Zaskoczył.
Na co, na co ja
Ty, Wardęga normalnie, słuchajcie, pokazał Rafona i bana nie dostał. Co jest?
Ja mam kurwa wpływ. Jak dostajesz strzała człowieku i kurwa jestem na ziemi. No to tyle zrobiłem, że chociaż jak mnie napierdalał, yy, no to kurwa próbowałem tam
Jakim cudem ty?
coś ten, ale mnie tak zamroczyło, że nie dałem rady wstać. A ten już broń się, broń się i ja i nie zdążyłem, nie?
What the fuck?
Jakbym bronił, to może to bym mógł w parterze czegoś szukać.
Ej, ale to się kurwa nie dało. Internet to wiesz, oni tak pierdolili i tak.
No, no. I tak gadali, nie?
I tak gadali, kurwa, i tak gadali.
I tak gadali. Nic nie zmieni.
O, i znowu kurwa pokazał, tak popierdolą, później dasz inną walkę.
No tak.
Teraz weź jakiegoś takiego właśnie kurwa nie wiem.
Przecież tutaj nawet nie zdążyłeś nic pokazać, to się nie ma w ogóle, to się nie zalicza.
No zgasło światło.
Ale kurwa naprawdę zgasło światło, czy jednak się tam
Kurwa zgasło, no przysięgam, że zgasło.
No, było widać, że zgasło światło, no.
Co jest? Co jest? A ty co, myślałeś, że ci tutaj na poważnie, czy coś? Teraz? Tak myślałeś?
Bo wczoraj też.
Ale że na przykład że jestem wkurwiony na ciebie, czy coś, tak?
Nie, nie, że wkurwiony, że chciałeś się ten po prostu.
Jak walczył Pawlo z Adixem, ja tak ogromne emocje.
No. Cóż, słuchajcie, ale nie wiedziałem, że kurwa można pokazywać jednak Rafoniksa. Co wy wypierdzieliliście mi, że nie można, kurwa? Oczywiście, że można, wariat.